Pojebane.
Wszystkie gry trzeba za te same pieniądze kupować.
Zawsze trzeba tyle samo płacić.
No.
No jak jest coś za darmo, to zawsze będzie za darmo?
Nie.
Okej. That's fucked up.
Na przykład zobacz cenę życia. Kiedyś mogę za darmo żyć.
Dalej możesz za darmo żyć.
Oczywiście.
<clears throat> Zgadzam się na taką propagandę.
Brawo, Wojtek.
Czemu?
Bo tak super grasz.
Tak?
Tak.
Czemu kłamiesz?
Gramy to!
Tak będzie jazda.
Jazda z kurwami. Schody jeden. Leży.
Ja do niego.
Ticket, ticket, ticket AWP.
Chodźcie z paką na...
Właśnie idę.
Go to kurwa. Źle stanął.
A na schodach.
Jak to są Maciusie, ty? Dawaj to.
Dwójka, dwójka CT.
Jeden mniej.
Witam klienta, proszę bardzo. Jeszcze ktoś chce?
Skończyło się.
Dwójka CT. Tu jakiś odjebany jest.
Kto się odjebał? Dodo?
Kazeksan.
Dodo? <clears throat>
Daj no Nazi flesza i lecimy.
Dobra.
Tylko widać, że rosyjskie pingi.
Nie tak jak my.
No, Miraże grają jakby.
Coś paka.
Koniec. No. Przy konie jeden.
Dość ścięty.
Ho!
Tak.
Jazda. Rampa może być.
Idzie CT1.
Short. Kuźwa, z dżungli skanuje.
U. Dżungla i kom dwóch.
Dwóch schody.
Wody.
Kanapka.
Jeden, kanapka, kanapka, kanapka.
No kurde, nie ginie ten pajac. Defuje jeden.
Dwóch.
Ile on strzałów dostał?
Dwa.
6, kuźwa dostał.
Dobra. 9 w jednym, ale dałem.
66 w 6. Nie chcę się iść do głowy.
Jedziemy B.
Ale prowadź. Smoke. Gdzie być side?
Blisko!
Tak.
Zabite.
Dwa psy. Idę apsy.
Odsmokowałem.
Short, jeden.
Market.
Apsy chyba?
Short, obity lekko.
Nie, short jeden.
Wszędzie?
Apsy.
Do mnie.
Short ze scoutem.
Scout.
Jeden apsy.
Market scout też. Market scout też.
U, jeszcze jeden.
Apsy jeszcze jeden.
Z AWP, uwaga, z AWP.
Tylko. Leży.
Jeszcze jeden. Będą na fragi grać. Na fragi będą grać. Top mid, top mid.
Żyję.
Brawo. MK. Super.
Albo. Miau, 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 miau. Miau, miau.
Dobre odbicie.
Mój ulubiony.
Brawo, Wojtek.
Dzięki, dzięki.
9 w 1.
9, nie wiem w czym, no.
9 w 3.
9 w 9.
Smokuje okno, leci.
O kurwa, ty, jak tam to
O, dwójka, no, under, albo puszują.
O, jest na blisko. Na blisko, na blisko, na blisko jest.
Proszę za murek.
Trzech tu jest. Jednego zabiłam.
Przy konie.
Przy ławce.
Oni mogli pójść wężyka underem, nie?
Może być jeszcze under? Sprawdzę under.
<laughs> Kurwa, Thunder jest.
Kuźwa, nie mogę.
Zabity under.
Nagrałam to jeszcze.
Nice.
Tak czułam, że tak się stanie, nie? Mówię, patrzę, 13 HP. Kuźwa, nie mogę.
No, nigdy nie skakałem do Undera, znaczy. Idę. Tu idę. Ale jajc.
Słyszeć.
Fleszuj.
Nie wiem, czy ławkę chodzi, ale schody może być. Poszedł.
Smok do okna. Proszę na push. Bom. AWP, gala, znaczy gala, co ja gadam. Dżungla, AWP.
Dobra.
Do schodów nic nie gra.
A, ps.
Pałac.
AWP padła chyba? Nie wiem, nie jestem pewien.
No,
O.
Short jest.
Pałac.
Nic nie umie.
Spalony short.
co to?
Dwóch esa, dwóch esa. Przy pałacu. Pałac.
I side gdzieś.
Palę się.
No myszka mi puściła!
Idę po pakę. Spróbujcie zająć A.
Pałac. Pałac ma AWP zaraz.
Przyjdę do tego pałacu?
Wrócił tam. Raczej. No do prawej jest.
Kuźwa. To jest dżungla.
Dżungla. Dżungla, pałac.
Nie będzie przecież.
Czasu mam. Myślałem, że siedział w pałacu. Ale niestety był bliżej.
Wcześniej było. No ja gram co mam.
No, nie mamy kasy na to.
Dobra, midem. Na heady.
Ja będę flashował.
Medigla.
Będę flashował, poczekajcie.
Proszę, proszę.
Zagrajmy to mądrze. Będzie flash? Tam Awa jest. Do prawej, do prawej.
Do prawej.
Kuźwa. Oczywiście pierwszy zginął.
Smokuję go.
Dalej, dalej. Na blisko podszedł jeden.
40, 49 w jednym.
Dwie głowy? O, jedna głowa. No i ja eko. Aby jak chcecie.
Kupujemy to.
Rzeczy kupować nie mogę.
Nie, nie będę słuchał tych, co się wyłamują. Smok okno, leci.
No niech leci. Flashuję za nas.
Mogą puszczać. Awa. Awa będzie do...
Białą.
Do lewej.
Widział, widział trzech. Do schodów jeden.
Białą.
Okno. Default, default jeden.
<laughs> Kurwa, okno.
Sprawdzam.
Za trójką jest.
Short, short.
Tak.
Awa.
Przecież.
Ja nie mogę rzucić granatu!
Dżungla.
Kon wyszedł.
On.
Short, short Awa była. Padło.
Leży.
No chyba jeszcze jeden z naszych rzeczy.
O.
A ten skąd?
Z kona wyszedł, wiesz?
Mhm.
Czemu on o tym wie?
Że, nie wiem, zeskok słyszał. <laughs> Kurwa.
Tak.
No ja nie mogę rzeczy kupować.
Jedźmy B.
Musisz odpiąć i podpiąć. To lećcie B. Ja dwa flesze będę dawał górą. Akurat jestem trzeci, to będę miał timing.
No ja tam rzucałem często.
Go, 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 go. Leci. Raz. Leci. Dwa.
Kar.
Go, go, go. Karma biało.
Ławka.
W sajcie jest.
Side.
Awa padła. Weź Awa.
Super.
Nie mogę strzelać.
Jest Java. Market już.
Pakiet jeden.
Entrance.
Entrance jest.
Dostał.
Nie mogę strzelać.
Short. Nie, under, under. Ups jeden będzie.
Leży, leży jeden.
Ups jeden. Z tych dwóch.
Jak on mnie widzi?
Podbiega upsy. Kaca.
O dobra, kuchnia, entrance.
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 Dobrze.
Zabity? Apsy.
Nice, nice.
Ja uciekam za...
Nie, nie gra tego.
Dobra. Dobra, jestem martwy.
Ucieka, ucieka. On ucieka.
MK macie entrance.
Ja mam 36, jak też, jak padnę, to podniesiecie.
Dostał trochę.
Git. Mam, żeby kupić w razie czego.
No nie mogę...
Co nie możesz?
No nie mogę rzeczy kupować, bo mi myszka nie działa.
No to sobie kup myszkę.
Myślę, że mi stać na takie rzeczy.
Jak sprzedasz Pokemony. Proszę, na pika.
Smokuję.
Co jest?
Git.
Chciało mi, ale zdążyłam.
Trzecha!
Palę na drewnie.
Ja nie mogę wyjść.
Pali się na drewnie.
Palił się na drewnie. Nie, nie mogę wyjść. Smoka mam.
Short, short, short i short, i short. I short.
Na drewnie albo pod drewnem. Pod drewnem może być.
Pod, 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 pod.
Dwóch leży od B. Znaczy jeden, jeden, jeden okno, jeden short leży.
<clears throat>
Trójki jakieś.
Trójki tak.
Dżungla.
Bliżej, bliżej CT i trójki.
Jeden B.
Trzecha! Trzecha!
Czeka.
Cześć? Dobra.
Trójki jeden.
Chodź, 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 chodź B.
Dżungla, dżungla, dżungla i ceta.
Chodź B, zajmuję. Chodź B.
Idźcie B, idźcie B. Dymy robię.
Dobra, no i rura B, bo to już nie ma co.
Jazda B, jazda B.
Dobra, dobra.
CT1.
Jedyne co może być to market celowany w B.
Tak. Schody.
Nie ma marketu. Dżungla.
Dżungla. <laughs> Dżungla i trójki.
Dobrze, dobrze.
Szybko patrzę.
No, widać.
Market.
Market. No, to jakaś.
Dwójka będzie w market.
Tak, to. Raczej tak.
To ma WP1 miał, nie?
No, no dwójka.
Ups.
Mhm.
Ale ty masz słuchawki, kurwa.
Tak, mam. A ty możesz normalny mówić.
No, <laughs> no ale słyszysz.
No nie słyszę! Potem go słyszę.
Nie no. Niesamowite gameplay.
No niesamowite.
Eko.
Można jak.
No.
Będę strzelał prawie. <laughs> Nawet nie mogę tego zmienić.
Chodźcie, chodźcie w rampę, chodźcie w rampę, chodźcie, chodźcie, chodźcie w rampę, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wyczekamy sobie pierwszy night, po tyle jeszcze coś poleci.
Mogę flashnąć na blisko.
Bo tak.
Pchaj, pchaj, mida, mida pchaj.
Powiedzcie kiedy.
No idealnie.
Śpiewać proszę.
Mhm, ciekawe.
Dobra, flashuj.
Raz.
No.
Go.
Dwa. Bum.
Trójki, trójki, trójki.
Za trójkami po głowie jest.
No.
Pod drewnem. Nie, na drewnie.
Na drewnie. Hit?
Chyba jeszcze zamknę tam.
Czemu oni tyle wiedzą?
Nie wiem.
Trzy Polaki rzucili. Rampę.
Trzy palaki w rampę rzucić, to trzeba się naprawdę postarać. Dziwna sprawa.
To tak rundę rzucają trzy palaki?
Nie.
No się nie.
Midem do B, chodźmy.
Dziwne.
Rzucimy. Dwa klucze też, później trzeci.
Czwórka idzie midem, czwórka idzie midem. Ja pójdę psami. Czekajcie na smoki nasze. Uwaga na push.
Na razie w kona patrz. AWP na oknie.
AWP.
Padły, padły.
Się...
Możecie lecieć.
Do shorta i patrzcie short od razu. Kom będzie przebijał.
Skanuję, skanuję.
Go, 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 short, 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 nie.
Jazda, jazda.
No.
Przyspieszyć.
Wiedziałem po lewej, no kuźwa mać!
Za długo.
Apsy, no. W apsach jest.
Nie mogę strzelać.
Co sajtem jest?
Za długo, no dlaczego?
Ja nie wiem, czemu shift jest używany na tym shorcie.
Kto używał shifta?
No, to ja nie wiem, bo
Eko.
No na pewno nie ja.
to jest niemożliwe, żebyśmy tyle wchodzili.
No może dlatego, że mnie skąd przeskanował, to spowolniłam, ale ja nie trzymam shifta. Na pewno nie trzymam shifta.
Ja chcę pomóc, ale dostaję smoka i jest tyle. Okej, no dobrze. Lewo.
Co miałeś?
O, dżungla.
Tam dżungla.
Under, under.
Ale
No. Lepszy. Lepszy timing. Wszystko lepsze.
Lepsza myszka.
Idę w rampę.
Smok do okna.
No
I rampa leży.
Już
Już.
Under jeden.
Chyba poszło.
AWP w underze.
No co? Nie mogę go strzelić.
Schody, schody, schody. Ja mam. Ginę, ginę od drewna.
No jak on nie dostał głowy?
Ginę od drewna.
Co to jest?
Pali się pod drewnem.
Drewno, drewno, drewno.
Ja już sam jestem, okej.
Przerwa, Wojtek, czy nie? Okej.
Idę. Będzie przerwa.
Wojtek idzie.
Musimy szybko rozpierdolić, bo Pinia Harry'ego Pottera włączyła. Palę. Bo z flasha jestem, nie widziałem rampy.
Ja to samo oglądać.
Dwójka nam idzie.
Już.
Jeden za boksami. Do prawej.
No i ten kropla, kropla, kropla podchodził.
No nie mogę w niego strzelić!
Puśćcie, puśćcie.
No,
Apsy, no czemu akurat skoczyłam, no?
Dobra, dobra. Puśćcie, puśćcie ich. Puść, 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 puść.
Boże!
No mi okno.
Zabite. Gdzie był?
Short.
Zabite?
Entrance.
Jezus.
no nie mogę strzelać.
<laughs> Nice try, no. No weź odepnij, podepnij tę mychę. Bo tak
Chłop wychodzi, ja akurat podskoczyłam.
jak nie można strzelać w grze komputerowej o strzelaniu, to jest, powiem ci, ciężko.
Serio?
No, to mi kurwa działa, a tobie nie.
<laughs> Jaki kurwa. Nie dowierzamy.
Eko.
No nie mogę.
Ja nic nie mogę.
Rampa 1.
Przeszuję w rampę.
Tetris 1. Tetris.
Wychodzi. Ale...
No, co?
Shorta są.
No nie mogę strzelić! No kur...
Nice.
Dżungla.
Dżungli 1.
Panda?
Ta.
A?
Tak,
B, B, B.
Celowany jest z tą dżunglą.
Dobra, sejwuj skauta.
Short.
Short.
Słyszał. Pomarańczowy smurfuje.
No jest taka szansa.
Przecież mam 5 koła. Tak jest.
Gdzie ten scout? Mogę dać komuś MK.
Pal.
Rampa.
Mit.
Brawo. Rampa 1.
Rampa.
Jednak możesz strzelać.
Pałac, pałac. Jeden pałac.
Ja patrzę rampę.
Patrzę, pałac.
<laughs> No chuja tam. Rampa po skaucie.
Dobra, spadła Matka Boska.
A, drewno.
Co to za timing jest?
No nie mogę.
Schody.
Chcę wskoczyć.
Leży. Last.
Nie wiem, gdzie jest.
On nie był w smoku na drewnie?
Nie ma.
Nie ma go.
To się cofnę do
Uwaga na B też.
Mhm. No posrane zaraz.
Gram R na retake jak coś.
No jest apsy! Czemu teraz? Boże, co to jest?
To do shorta idzie.
Short, short.
Patrzę w apsy cały czas.
Wie o mnie? Może się na mnie skupi.
Babsa poszedł.
Apsy, apsy.
Dalej, apsy dalej.
Widziałem go. Apsy.
Babsa z tej strony.
Patrz apsy. Patrz apsy.
Super.
Brawo.
Nie wiem, jak to się dzieje. Patrzę się w te apsy. Przechodzę
Wygraliśmy rundę, hurra, lecimy!
w shorta i on mi akurat musi wyjść wtedy, no.
Jej, runda.
Uwielbiam ten timing po prostu.
Idę pika w rampę zajebać. Było, o, leży.
Brawo, jeden mit.
O!
Mid jeden.
Jakiś flash poszedł.
Przyjmij.
Apsy, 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 znaczy pałac.
Ja mam. Patrzę w pałac już.
Patrz rampę.
Prawa pałac.
Pałac, tak.
Za boksem jeden.
Prawa pałac.
No jest te apsy! No jak on to wszystko przechodzi przez palaki?
Nie wiem.
Skoczył apsy.
Na zakręcie jeden.
Mid jeden.
No, zapsajcie i apsy.
Lewa pałac. Mida słyszałem. Tylko nie wiem, czy... Może mid? Idę w shorta. Smoke na shorcie. I palak. Oj, pałac, jest to okno.
Ten już w oknie jest, nie? Bo wcześniej do ciebie szedł.
Co to powinno być? Co jeden palak, drugi palak, no i co? Ja sobie wskakuję i akurat mi się nie wejdzie. Nie da się tam wejść. Zawsze są szybsi.
Kawał chuja ten pomarańczowy u nich, no. Trzeba to grać. Idę pałac zająć. MP9 jakiś leży.
Będzie że tak.
Rampa.
Puściłem mida.
Mid 1.
Rampa jeden.
Czemu?
Flash jakiś.
Under?
Mam 7 HP.
Under.
Jest jeden.
Cofam, cofam, pałacu nie ma. Puść, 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 puść.
Puszcza. Gram na retake.
Smoke mam, nie widzę, nie widzę mida, nie widzę.
Kanapka. Kanapka po głowie jest. No, nie, Mak to jest gówno takie, że...
Wiedzą mnie.
To ta kanapka. Dwóch.
Dwóch kon, jeden side.
Wejdzie dżungla, dobra.
No już jest CT, no.
Kurwa, cwaniaki to są lepsze.
Smurfują i tyle. Co ja mam powiedzieć?
Ja bym ich zwyzywał, ale... A szkoda na odcinek takich słów jak takich słów.
Oj.